Witajcie ciekawscy. Można by pomyśleć, że Meghan i książę Harry w wywiadzie, o którym mówi od kilku dni cały świat, powiedzieli już wystarczająco i skończyło się na tym, co mieliśmy możliwość usłyszeć. Mówi się, że ich odważny ruch jeszcze długo będzie odbijał się echem i może mieć silny wpływ na brytyjską monarchię. Cóż, a to jeszcze nie koniec wyznań. Po emisji dwugodzinnego wywiadu Oprah i stacja CBS opublikowali niewyemitowane momenty rozmowy byłych royalsów w mediach społecznościowych. Co jeszcze ujawniła ta para? Co książę powiedział o swoim ojcu, bratu i mediach? Jakie faktycznie są jego relacje z babcią, czyli królową Elżbietą II i jak do ostatnich wydarzeń odniósł się pałac Buckingham w imieniu monarchii? Zostańcie z nami, aby dowiedzieć się, jak potoczyły się sprawy kilka dni po wywiadzie i jakie dodatkowe szczegóły z życia brytyjskiego dworu wyjawili Meghan i Harry. Ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji naszego kanału, żeby zawsze być na bieżąco z naszymi filmami. Zatem tak, od czasu ogłoszenia wywiadu z byłą książęcą parą wielu spodziewało się, że najprawdopodobniej ujawnią oni sporo niewygodnych informacji dla rodziny królewskiej. Teraz, gdy od emisji ich rozmowy z Oprah Winfrey minie niedługo tydzień, śmiało można powiedzieć, że tak właśnie się stało. Meghan, Harry i brytyjska monarchia są od tego czasu na ustach wszystkich. Para w wywiadzie ujawniła wiele rzeczy na temat tego, z czym zmagali się mieszkając na królewskim dworze i jak przeżywali różne sytuacje. Było tego naprawdę wiele. Markle na przykład zdradziła, że zanim jej relacja z księciem stała się poważna, nie zagłębiała się w informacje o jego rodzinie. Jak podkreśliła, naiwnie weszła w związek, nie wiedząc, w co tak naprawdę się pakuje i co ją czeka. Z kolei Harry, między innymi mówiąc o swojej rodzinie, ujawnił, że wyprowadzenie się z Wielkiej Brytanii i zawalczenie o życie na własny rachunek było możliwe tylko dzięki jego matce, zmarłej księżnej Dianie. Powiedział nawet, że według niego ona przeczuwała, co może się zdarzyć, a nawet, cytujemy, widziała, że to nadchodzi. Dzięki temu, że za życia zabezpieczyła go finansowo i zostawiła mu spadek, Harry mógł odejść od rodziny i spróbować żyć na własną rękę z dala od monarchii. Kontrowersyjnych wyznań było jednak sporo. Spośród tematów, które poruszyła para, najgłośniej opisywany w mediach był chyba ten dotykający problemu rasizmu, którego doświadczyła Meghan. Jak się okazuje, działo się tak nie tylko z winy brytyjskiej prasy bulwarowej, ale także ze strony mieszkańców pałacu Buckingham. Jak też ujawniła, kiedy była w ciąży, członkowie rodziny królewskiej dyskutowali o kolorze skóry Archiego. Według niej wyraźnie przeszkadzał im fakt, że malec może mieć ciemniejszy kolor skóry i zanim jeszcze przyszedł na świat, pałac chciał pozbawić go książęcych tytułów i ochrony. To zresztą w pewien sposób potwierdził Harry, który powiedział, że odbył na ten temat kilka poważnych i zawstydzających rozmów z rodziną. Te słowa małżonków zszokowały wiele osób, które miały okazję oglądać cały wywiad. Cała presja i izolacja, jaką czuła Meghan, sprawiła, że kobieta zaczęła zmagać się ze swoim zdrowiem psychicznym. Sytuacja była tak poważna, że nawet rozważała odebranie sobie życia. Jak wyjawiła, te myśli były tak intensywne, że obawiała się zostać sama, aby nie zrobić sobie krzywdy. Jeśli jednak chcielibyście dowiedzieć się więcej o tym, co jeszcze zostało powiedziane w wywiadzie, który został wyemitowany, polecamy Wam inny nasz odcinek. Ale teraz zostańcie z nami i posłuchajcie, co Meghan i Harry zdradzili w serii niepublikowanych klipów. Między innymi znacznie więcej powiedzieli o tym, jak zostali potraktowani przez brytyjską prasę.
Książę mówił o tym, jak tabloidy w jego otoczeniu tworzyły, cytujemy, toksyczne środowisko strachu. Książę Sussex powiedział, że chociaż on mógł opuścić tę instytucję, sprawa nie była taka sama dla jego starszego brata. Ale zapytany, czy wie, czy William chciałby zrobić to samo co on, odpowiedział, że nie wie i dodał, że nie powinien przemawiać w imieniu brata. Po rozmowie o relacji z mediami Oprah zapytała Harry'ego, co czuje jego ojciec. Książę odpowiedział, że jest to coś, z czym najprawdopodobniej się pogodził. Biorąc pod uwagę fakt, że Karol jest następny w kolejce do tronu, czego był świadomy przez całe swoje życie, prawdopodobnie od dawna wie, że bezustanna obecność mediów jest czymś, z czym będzie zmagał się do końca życia. Ma w tej kwestii własne trudne przeżycia, zwłaszcza biorąc pod uwagę niespokojne czasy, przez które przeszedł w związku z małżeństwem i rozwodem z księżną Dianą oraz jego związkiem z Kamilą. To samo można potencjalnie powiedzieć o Williamie, który jest następny w kolejce do brytyjskiego tronu. Jako pierworodny syn Karola od pierwszych dni narodzin nazywany przyszłym królem, prawdopodobnie tak samo jak jego ojciec pogodził się ze swoją sytuacją i odpowiedzialnością udźwignięcia obowiązku. W tym samym klipie Meghan mówiła o różnicy w traktowaniu przez media jej i Kate Middleton. Ujawniła, że kiedy jej szwagierka czekała od czasu studiów na poślubienie księcia Williama, została okrzyknięta przez prasę prześmiewczo mianem Waity Katie, czyli czekająca Kasia. Markle wyjawiła, że zmierzenie się z krzywdzącym i negatywnym zasięgiem musiało być dla Kate trudne. Dodała jednak, że księżna nie miała do czynienia z taką krzywdą, z jaką musiała zmierzyć się ona sama przez rasistowskie uwagi, które były mocno niepokojące. Poszła również dalej i powiedziała, cytujemy: a jeśli członek jego rodziny wygodnie powie, wszyscy mieliśmy do czynienia z rzeczami, które są niegrzeczne, niegrzeczne i rasistowskie nie są tym samym. Skwitowała krótko. Przez to, co Meghan przeszła z tabloidami, wielu porównywało jej sytuację do tego, co księżna Diana przechodziła podczas rozwodu z księciem Karolem. Jednak jak niektórzy zauważyli, trudne przeżycia obu pań nie były takie same, ponieważ w kwestii Lady Di kolor skóry nie grał żadnej roli. Nie istniały też media społecznościowe i choć prasa nie dawała księżnej spokoju, informacje nie mnożyły się z taką częstotliwością jak obecnie. Biorąc pod uwagę rewelację o tym, że ktoś z rodziny królewskiej dyskutował, jaki kolor skóry będzie miał wówczas nienarodzony syn księcia Harry'ego, wiele osób w sieci zaczęło spekulować na temat tego, kto mógł wygłaszać te komentarze. Wydaje się, że całkiem spora liczba internautów doszła do wniosku, że tą osobą mógł być książę Filip. Jednak Oprah ujawniła, że Harry przyszedł do niej, aby porozmawiać o tej kwestii poza kamerą. Chciał jasno powiedzieć, że chociaż nie zamierzał wymieniać tej osoby czy osób, zapewniał, że nie byli to jego dziadkowie. Zaprzeczył więc, że królowa i książę Filip mieli jakikolwiek problem z kolorem skóry Archiego. Jednak w niepublikowanym wcześniej klipie książę dał jasno do zrozumienia, że rasizm był głównym powodem, dla którego zdecydowali się opuścić Wielką Brytanię i przenieść do Stanów Zjednoczonych. Jeśli chodzi o rodzinę królewską, Oprah zapytała Harry'ego, czy ktoś z jego bliskich kiedykolwiek wystosował przeprosiny lub wyraził współczucie parze, która odeszła w taki sposób, zmuszona machiną wydarzeń. Winfrey zapytała, czy ktoś zwrócił się do nich i powiedział, że mu przykro z tego powodu, że Harry czuł, że musi odejść przez brak wsparcia rodziny. Jak się okazuje, nikt parze tego nie powiedział. Według Harry'ego i Meghan nastawienie pałacu było takie, że to ich decyzja, więc muszą poradzić sobie z konsekwencjami swoich działań, jakby to było jedno z nich. Była jeszcze jedna rzecz, na którą książę się otworzył, dotyczyła jego babci, co zresztą wielu zaskoczyło. Dlaczego niektórzy byli zdziwieni jego wyznaniem? Otóż w prasie i w mediach w ciągu ostatniego roku wydawało się, że podczas napięć między rodziną królewską i Sussexami królowa i jej wnuk utrzymywali całkiem przyjazne stosunki. Jak się okazuje, nie do końca.
W jednej z niewyemitowanych scen wywiadów para zdradziła, że otrzymali zaproszenie do odwiedzenia królowej w jednej z rezydencji w Sandringham. Jednak po opublikowaniu listu na początku 2020 roku, w którym ogłoszono, że planują wycofać się z formalnych obowiązków królewskich, ich wizyta została nagle odwołana. Harry twierdził, że planowali spotkać się z królową, gdy tylko wrócą z Kanady, ale niedługo później otrzymali wiadomość od sekretarza jej królewskiej mości, która jasno brzmiała, że królowa jest zajęta i żeby Harry do niej nie przyjeżdżał. Myślicie, że sama Elżbieta zdecydowała się podjąć taką decyzję, czy może to niektórzy z jej doradców uznali, że lepiej będzie odwołać spotkanie? Biorąc pod uwagę odpowiedzi królowej na ten głośny wywiad, część społeczeństwa jest zdezorientowana i wielu zastanawia się, co ona sama o tym wszystkim myśli. Bowiem 2 dni po wyemitowaniu rozmowy Meghan i Harry'ego u Oprah Winfrey, Pałac Buckingham wydał w imieniu królowej krótkie oświadczenie, które brzmiało, cytujemy: Cała rodzina jest zasmucona, wiedząc, jak trudne było ostatnie kilka lat dla Harry'ego i Meghan. Poruszone kwestie, szczególnie kwestia rasy, są niepokojące. Chociaż niektóre wspomnienia mogą się różnić, są one traktowane bardzo poważnie i rodzina omówi je prywatnie. Harry, Meghan i Archie zawsze będą kochanymi członkami rodziny. Te deklaracje płynące z pałacu Buckingham okazały się mylące dla niektórych fanów royalsów, ponieważ po raz kolejny oficjalne oświadczenia są sprzeczne z niektórymi informacjami krążącymi w sieci. Zrodziły się spekulacje na temat tego, czy wizyta w Sandringham została odwołana przez samą królowę, czy niektórych jej doradców. A jeśli przez nią, wielu zastanawia się, czy było to coś, co zostało dobrze przemyślane. Niewiadome idą jednak w parze z mottem, często używanym do opisywania reakcji królowej, które brzmi, cytujemy, nigdy się nie skarż, nigdy nie wyjaśniaj. Powiedzcie nam, co myślicie o dodatkowych informacjach, które nie zostały opublikowane w wywiadzie. Czy waszym zdaniem pomagają cokolwiek wyjaśnić? Czy myślicie, że książę William może być zmęczony i mieć dość życia w królewskich pałacach pod ostrzałem prasy, tak jak Harry? Jak uważacie, czy królowa jest zła na swojego wnuka za wybory, których dokonał? Dajcie znać, bo my jak zawsze czekamy na wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału, a jeśli podobał się wam ten odcinek, będzie nam miło, gdy podacie go dalej. Do usłyszenia, cześć!